Dusza kieruje się swoją mądrością. Prawdopodobnie nie pamiętasz, jak z nią rozmawiać, a ona nie jest na posyłki, nie jest na rozkazy. Kocha cię, ale zraniona w pewnym momencie odchodzi. Oczyszczając swoje przekonania, uwalniasz się od potencjalnych blokad, które powstrzymują duszę przed powrotem. Odczuwając tęsknotę za duszą i miłość do niej, wysyłasz jej sygnał, informację, że chcesz, że pragniesz jej powrotu. Ale to nadal może być za mało, bo twoja dusza mogła odejść, daleko odejść. Niezależnie od tego, jak jest teraz, poczuj w sobie miłość i tęsknotę i wyślij to swojej duszy. Jeśli usłyszy i zechce, wróci do ciebie. Jeśli nie usłyszy albo nie zechce, a ty naprawdę tęsknisz za swoją duszą, to wyruszysz na jej poszukiwanie i sprowadzisz duszę do domu. Poleż jeszcze chwilę. Oddychaj swobodnie. Niech ogarnie cię spokój. Wiem, że możesz mieć teraz mieszane uczucia, ale nie wszystko w życiu jest cukierkowe i fajne i czasami przychodzi czas, że trzeba się zmierzyć z prawdą i spojrzeć realnie na rzeczywistość. Nikt mnie nie nauczył rozmawiać z duszą, ani ksiądz, jak byłem mały, ani żaden inny nauczyciel. Nauczyli mnie kierować podświadomością, stosować różne techniki osiągania celów, rozwiązywania problemów. I techniki działają i nawet można je stosować z sercem. Ale jednocześnie jest w tym coś pustego, jest jakiś brak, dysonans wynikający prawdopodobnie z tego, że nie jest się na właściwej drodze. Paradoksalnie więc możesz świetnie sobie radzić w świecie, mieć genialne osiągnięcia, być na wysokim szczeblu swojej drabiny i jednocześnie stać w miejscu, bo drabina jest oparta nie o tą ścianę. Droga z duszą daje ci spokój, harmonię i pewność, że wszystko, co robisz, jest dla ciebie najlepsze i jesteś na właściwej drodze i drabina jest Jeśli w tej medytacji w którymkolwiek momencie poczułeś lub poczułaś smutek, tęsknotę, poczucie pustki, to prawdopodobnie oznacza, że twoja dusza lub jej część odeszła. Ta medytacja to pierwszy krok do odzyskania, scalenia duszy i siebie.